Witam bardzo serdecznie, nazywam się Ewa Chabros, jestem wiceprezeską Fundacji Numen, a także instruktorką technik emocjonalnej wolności, czyli EFT. I w imieniu własnym oraz w imieniu moich koleżanek z Fundacji Numen i w imieniu Górnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości w Chorzowie chciałabym opowiedzieć o kursie trenerskim, o zmianach programowych w tym kursie, jakie obowiązują od 2024 roku i zaprosić do udziału w tegorocznych edycjach. Kurs trenerski Technik Emocjonalnej Wolności jest dla Ciebie, jeśli na przykład planujesz nową ścieżkę kariery zawodowej. Jeśli marzysz o takiej pracy, która przynosi satysfakcję i która realnie zmienia życie ludzi na lepsze. Albo może już pracujesz z ludźmi, może jesteś psychologiem, pedagogiem, terapeutą, lekarzem, coachem, albo pracujesz w różnych zawodach pomocowych i chcesz wzbogacić swoje narzędzia o skuteczną metodę pracy z emocjami i to o taką metodę, która jest w badaniach klinicznych potwierdzona na przestrzeni ostatnich 30 lat. A może po prostu pragniesz swojego własnego rozwoju i chcesz lepiej zrozumieć siebie, chcesz uwolnić swoje wewnętrzne blokady po to, aby osiągnąć swoje cele i zrobić to z łatwością i z lekkością. Techniki emocjonalnej wolności powstały właśnie po to, aby szybko, łagodnie i trwale przynosić ulgę we wszystkich problemach, u których źródeł leży stres, czyli tak naprawdę we wszystkich. Badania kliniczne potwierdziły skuteczność metody w takich obszarach jak trauma, zespół stresu pourazowego, różnego rodzaju zaburzenia lękowe, w tym lęk uogólniony i lęk napadowy, fobie, depresje, wypalenie zawodowe, zaburzenia odżywiania, problemy z wagą, choroby fizyczne i tym podobnie. Ale ponieważ techniki emocjonalnej wolności nadają się do każdego problemu, w którym u źródła jest stres, dlatego też sprawdziły się w kreowaniu wewnętrznego spokoju, wzmocnienia poczucia własnej wartości, w profilaktyce zdrowia, pomagają tworzyć satysfakcjonujące związki, osiągać sukcesy w nauce, w sporcie, w biznesie i w szeregu innych tematów. Kurs trenerski metody EFT, czyli Technik Emocjonalnej Wolności, jest organizowany przez Górnośląską Wyższą Szkołę Przedsiębiorczości w Chorzowie we współpracy z Fundacją Numen. Od roku 2018 certyfikuje trenerów technik emocjonalnej wolności na poziomie akademickim.
Co warto podkreślić, kurs trenerski metody EFT to jedyny kurs w Polsce, który łączy akademicki profesjonalizm z praktycznym zastosowaniem znanej na całym świecie metody EFT. Dzięki tej współpracy pomiędzy Górnośląską Wyższą Szkołą Przedsiębiorczości i Fundacją Numen otrzymasz certyfikat uczelni wyższej oraz punkty w międzynarodowym systemie ECTS. Ten kurs oferuje kompleksowy program szkolenia. Ten program obejmuje zarówno klasyczne techniki EFT, których uczą również międzynarodowe instytucje, jak i unikalne metody autorskie, których nie znajdziesz w żadnych innych kursach, ani w Polsce, ani za granicą. Poza tym kurs ten stawia w 100% na praktykę. Każdy uczestnik doskonali swoje umiejętności w parach i w grupach z bezpośrednim wsparciem trenera. Kurs jest prowadzony przez doświadczone instruktorki EFT z międzynarodowym uznaniem, ponieważ wszystkie trzy współpracujemy z EFT and Matrix Reimprinting Akademii Carla Dawsona w Wielkiej Brytanii. Jesteśmy również autorkami polskiej odmiany metody EFT, która nosi nazwę Cellular EFT i również jest już uznana w naszym kraju dosyć szeroko. Ten kurs został również zaprojektowany z myślą o realnym wpływie na życie klientów. My nie uczymy tylko teorii, uczymy technik, ale uczymy też skutecznego ich wykorzystania w pracy z bardzo różnymi grupami odbiorców. Kim jesteśmy? Takie informacje w pigułce. Górnośląska Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości w Chorzowie funkcjonuje od roku 1999, czyli tyle, ile trwają badania kliniczne nad EFT, i jest pionierem w integrowaniu aspektów zdrowotnych z tradycyjnymi programami akademickimi. Oferta edukacyjna GWSP w praktyce realizuje unikalne połączenie biznesu, sztuki i nauk o zdrowiu. I takie podejście pozwala studentom tej uczelni na zdobycie umiejętności, które są nie tylko cenione w tradycyjnych sektorach gospodarczych, ale także otwierają drzwi do kreatywnych i innowacyjnych ścieżek kariery. Natomiast Fundacja Numen, którą reprezentuję, działa od roku 2015. Od tego też roku oficjalnie prowadzimy pod własnym szyldem kursy trenerskie EFT. Naszą misją jest rozbudzenie Twojej wewnętrznej siły, która przyczyni się do poczucia szczęścia i do spełnienia w życiu w każdym obszarze Twojego życia. W ciągu ostatnich 10 lat, ale też lat praktyki własnej, Stworzyłyśmy szereg autorskich technik, szereg autorskich procesów, które zebrałyśmy w metodzie o nazwie Cellular EFT. I tymi naszymi autorskimi technikami pracuje obecnie już ponad 300 trenerów w Polsce. Współpracujemy także z EFT and Matrix Reimprinting Academy. I teraz już nieco informacji o samym kursie trenerskim, o jego strukturze organizacyjnej. Otóż kurs jest podzielony na dwa poziomy i kończy się egzaminem. Poziom pierwszy obejmuje rozbudowane podstawy metody EFT. Metoda EFT jest dosyć znana, jest sporo materiałów darmowych, ale kurs trenerski to jest inny poziom niż kursy, które można znaleźć w internecie, które też są proponowane w postaci różnych warsztatów. Tutaj to już jest poziom trenerski, czyli nawet podstawy tej metody EFT to jest poziom trenerski, dużo bardziej zaawansowany. Na tym pierwszym poziomie uczymy także technik pracy, które sprawdzają się w obszarze rozwoju osobistego. Poziom drugi z kolei obejmuje już zaawansowane techniki EFT do pracy między innymi ze złożonymi problemami, z traumą, z oporem, a także są tutaj podstawy metody Cellular EFT. Po drugim poziomie jest egzamin. Ten egzamin jest podstawą do uzyskania świadectwa Górnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości w Chorzowie, które potwierdza nabycie kwalifikacji do pracy w zawodzie trenera EFT. I tu już przechodzimy bezpośrednio do programu kursu trenerskiego EFT. Na początku poziom pierwszy. W programie pierwszego poziomu kursu EFT znajduje się wstęp i tutaj przede wszystkim opowiadamy o historii EFT, o ewolucji tej metody, omawiamy podstawy naukowe i mechanizmy działania EFT, przybliżamy badania kliniczne, których w tej chwili już jest kilkaset i prowadzone są od 30 lat. Szczególnie dużo miejsca poświęcamy emocjom i metaemocjom, bo one są kluczowe przy technikach emocjonalnej wolności. Omawiamy także podstawowe zasady i pojęcia obowiązujące w EFT, a także mechanizm zapożyczonych korzyści bazujący na neuronach lustrzanych. W dalszej części kursu przechodzimy już od teorii do praktyki i na początku uczymy procedur, które również nazywają się czasami sekwencjami. I tutaj uczymy kilku rodzajów klasycznych procedur, w tym między innymi wersji skróconej, najbardziej popularnej, ale też uczymy wersji podstawowej pełnej, wersji poszerzonej, która wyewoluowała w toku rozwoju metody EFT. Uczymy również tak zwanego EFT akceptującego, które jest naszą polską metodą, naszą polską procedurą autorstwa Joanny Chełmickiej. Uczymy, jak stosować EFT na silny opór lub na uzależnienie od emocji, bo od emocji również można się uzależnić. Omawiamy i uczymy różnych rodzajów ustawień i ich modyfikacji, a także różnych rodzajów i sposobów opukiwania. Tłumaczymy również, skąd się wzięły różnice w opukiwaniu w różnych metodach, które wyewoluowały z tego samego źródła, co metoda EFT. Następnie przechodzimy już do nauki technik. Na początku są to klasyczne techniki proste. I mamy tutaj EFT proste, mentalne, technika bezpiecznego pudełka, opukuj podczas narzekania, EFT pozytywne, czyli kreacyjne, opukiwanie zastępcze, technika rozdzielam, technika ograniczonego oddechu, oddychanie obojczykowe, czy też technika TAB. I od tego slajdu już niektóre techniki są zaznaczone kolorem zielonym i to są te techniki, które są nowe w programie obowiązującym od połowy 2024 roku. W drugiej części szkolenia trenerskiego na poziomie pierwszym mamy techniki klasyczne EFT, ale już nieco bardziej zaawansowane. I tutaj są takie techniki jak opowiadanie historii, metoda wyborów, która pozwala zmienić sposób myślenia i wyrwać się z takiego tunelu myślowego, kiedy jesteśmy w problemie. Mamy tutaj pałac możliwości, który służy do osiągania celu. Mamy też techniki okrążania, odejścia, zbliżania się do problemu. To już są bardziej nawet strategie niż techniki. Mamy technikę drzewa, która pomaga rozpracować bardzo duży, bardzo skomplikowany problem. Mamy technikę selfie, która służy do pracy nad poczuciem własnej wartości, nad akceptacją siebie i mamy proces osobistego spokoju, który już powinien przejść każdy trener technik emocjonalnej wolności, ale też tak naprawdę każdy terapeuta, który chce być dobry w swoim zawodzie. Poziom pierwszy technik emocjonalnej wolności kursu trenerskiego obejmuje łącznie 64 godziny szkoleniowe, w tym 40 godzin warsztatowych i 24 godziny pracy własnej. Na koniec tego poziomu pierwszego obowiązuje zaliczenie i tutaj to zaliczenie jest w postaci testu z wiedzy. Również należy oddać komplet kart pracy, opis własnego procesu osobistego spokoju, a także 5 sprawozdań z sesji treningowych, które są prowadzone z uczestnikami kursu. Cena i płatność tego poziomu pierwszego to jest 3200 zł. Jest możliwość płatności w 3 ratach i oczywiście Górnośląska Wyższa Szkoła Przedsiębiorczości w Chorzowie wystawia fakturę za ten kurs.
Na poziomie drugim kursu trenerskiego EFT uczymy przede wszystkim technik już dużo bardziej zaawansowanych, które służą z problemami złożonymi, z oporem, z traumą, a także uczymy tutaj podstaw metody Cellular EFT. I tutaj również zaczynamy od zagadnień teoretycznych, takich jak podstawy pracy z traumą, zasady prowadzenia sesji z klientem, sposoby radzenia sobie z emocjami własnymi, z emocjami klienta. Omawiamy schemat pracy z klientem z problemami zdrowotnymi, a także zasady etyki w pracy trenera EFT. W części praktycznej mamy już szereg technik, w tym między innymi opukiwanie odmowy, Carol Look, mamy picture tapping, dziękczynne EFT, technikę prowokacji, technikę paradoksów, technikę rozkręcania, technikę metafor. Tutaj, jak widać, są techniki również autorstwa naszych polskich trenerek i instruktorek. I w dalszej części mamy techniki klasyczne zaawansowane, takie jak praca z syndromem wtórnych korzyści, praca z konfliktem wewnętrznym, technika podwójnej bańki, technika tak ale, praca z lustrem, technika magicznej skrzyni, technika analogii emocjonalnej, technika filmu w naszej polskiej wersji przygotowanej przez Fundację Numen na bazie naszych doświadczeń, technika traumy bez łez i podążanie za bólem. Następnie już przechodzimy do technik z metody Cellular EFT. Na poziomie drugim jest to tylko wstęp do tej metody, natomiast całej metody Cellular EFT uczymy już osobno, to jest osobne szkolenie, o którym opowiem innym razem. Natomiast na tym poziomie drugim uczymy między innymi, jak się pracuje z tak zwanym centrum świadomości, dlatego że technika Cellular EFT to jest technika opierająca się już na takiej świadomości ciała, na świadomości siebie. Tutaj również mamy technikę kochania siebie, a szczególnie metaemocje, które mają znaczenie w Cellular EFT. Tutaj pracujemy z techniką oczyszczania cząsteczek świadomości. Jest tutaj również taki proces, rozmowa z aspektem życia. Uczymy się uwalniać asocjacje, uczymy się uwalniać projekcje, a także mamy taką technikę pudełka Cellular EFT.
I tutaj również kilka informacji organizacyjnych, a mianowicie poziom drugi szkolenia obejmuje 98 godzin szkoleniowych, w tym jest 48 godzin warsztatowych i 40 godzin pracy własnej, która między innymi służy do prowadzenia sesji wymiennych. I właśnie formą zaliczenia tego poziomu drugiego jest test z wiedzy, jest komplet kart pracy, ale tutaj już jest 15 sprawozdań z przeprowadzenia sesji treningowych. I również na tym poziomie można pracować już z osobami spoza kursu, czyli już z klientami całkowicie z zewnątrz. Jeśli chodzi o cenę i płatność tego kursu, to cena poziomu drugiego, tutaj jest <clears throat> błąd, to jest 3900 zł. Możliwa jest płatność w 3 ratach, a także oczywiście otrzymanie faktury za ten kurs. Egzamin i świadectwo ukończenia kursu trenerskiego metody EFT. To jest bardzo ważne, że ten kurs kończy się egzaminem teoretycznym i praktycznym. Jest to egzamin dwuczęściowy. Absolwent otrzymuje świadectwo Górnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości w Chorzowie, a także punkty w międzynarodowym systemie ECTS, które są uznawane przez wyższe uczelnie. Kolejna ważna informacja jest taka, że kurs trenerski metody EFT nosi rangę kursu specjalistycznego. To znaczy, że on jest o stopień tylko niżej niż studia podyplomowe na wyższej uczelni. Świadectwo Górnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości potwierdza formalnie uzyskanie kwalifikacji zawodowych w zakresie treningu, w zakresie bycia trenerem EFT. To świadectwo potwierdza uzyskanie wiedzy i umiejętności praktycznych na poziomie akademickim. I jeszcze raz podkreślam tutaj, że to jest jedyny taki kurs w Polsce. Jeśli chodzi o proces rekrutacji, to w etapie pierwszym jest to rozmowa wstępna z wybraną instruktorką, u której zdecydujesz się odbyć kurs. Następnie, jeżeli wynik tej rozmowy jest pozytywny, należy odbyć 4 sesje z EFT u trenera rekomendowanego przez Fundację Numen. Instruktorka, z którą będziesz rozmawiać, przedstawi Ci listę takich trenerów. I dopiero później, po odbyciu tych 4 sesji, następuje rejestracja w systemie Górnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i dostajesz dostęp do tak zwanej poczekalni, w której znajdują się materiały wstępne, materiały teoretyczne, które możesz już sobie zacząć przerabiać przed startem kursu.
Terminy kursów są publikowane zawsze na stronie Fundacji Numen. Tam również znajdziesz formularz zgłoszeniowy na rozmowę wstępną. Jeśli chodzi o podsumowanie kosztów, to wygląda to w taki sposób, że poziom pierwszy to jest 64 godziny, czyli 40 warsztatowych plus 24 godziny pracy własnej, cena 3200 zł. Następnie poziom drugi to jest 90 godzin, w tym 48 godzin warsztatowych i 40 godzin pracy własnej, cena to 3900 zł. Sesje wstępne, które są płatne, również te, które obowiązują przed kursem, to jest 1200 zł za pakiet 4 sesji i egzamin certyfikacyjny po ukończeniu poziomu drugiego. Egzamin składa się z dwóch części i jego cena to 300 zł. Opłaty za kurs są możliwe w ratach i, co jest ważne, tutaj nie ma żadnych dodatkowych kosztów. Na koniec jeszcze pokażę te zmiany programowe i organizacyjne, które zostały wprowadzone w 2024 roku. I tutaj przede wszystkim zmieniła się struktura kursu. Wcześniej ten kurs był jednolity, natomiast aktualnie jest on podzielony na dwa poziomy i to jest odpowiedź na zapotrzebowanie osób, które o ten kurs często pytały i które twierdziły, że ten kurs jednolity jest zbyt intensywny. Ale też jest to podyktowane tym, że program kursu został znacznie rozbudowany. Liczba godzin wcześniej wynosiła 80, teraz 154. Poprzednio były to tylko zajęcia warsztatowe. W tej chwili już mamy dostęp do platformy na uczelni w Górnośląskiej Wyższej Szkole Przedsiębiorczości. Tam jest specjalna, dedykowana platforma szkoleniowa dla tego kursu i dlatego część zajęć, te części teoretyczne, są w postaci nagrań, można sobie je przesłuchiwać jeszcze przed kursem, natomiast oprócz tego są zajęcia praktyczne, warsztatowe. I również jeśli chodzi o materiały, to wcześniej uczestnicy otrzymywali nagrania z zajęć, bezpośrednio tylko z tych zajęć, w których sami uczestniczyli, natomiast w tej chwili dzięki tej platformie będzie dostęp do całej biblioteki nagrań, co oznacza, że również te nagrania będą aktualizowane i każdy, kto będzie miał konto założone na tej uczelni, będzie mógł aktualizować swoją wiedzę właśnie sięgając do biblioteki. I już ostatnia informacja, a mianowicie jak można się zgłosić na kurs trenerski. Otóż wejdź na stronę www.fundacjanumen.pl, kurs trenerski EFT, następnie wybierz prowadzącego i odpowiadający Ci termin, a potem kliknij i wypełnij formularz zgłoszenia na rozmowę. I wtedy wybrany instruktor odezwie się do Ciebie i ustali z Tobą termin takiego spotkania. Oczywiście zwróć uwagę na to, że potrzebujesz pewnego marginesu czasowego pomiędzy rozmową a kursem trenerskim, ponieważ to jest czas na to, żeby z jednej strony odbyć owe 4 sesje wymagane przed kursem, a z drugiej strony, żeby zapoznać się też z materiałami już po rejestracji na kurs trenerski, z materiałami na stronie uczelni. I to jest wszystko z mojej strony. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tej prezentacji. Oczywiście bardzo serdecznie jeszcze raz w imieniu moim własnym, w imieniu moich koleżanek z Fundacji Numen i w imieniu Górnośląskiej Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości w Chorzowie zapraszam Cię do wzięcia udziału w następnych edycjach kursu trenerskiego.